Zapisanych drobnym maczkiem z wierszami, które chwyciły ją za serce. Pamięta pan te wiersze?
Nie no, tych konkretnie nie pamiętam, ale na przykład taki jeden z tekstów, nie wiem, czy go w tej chwili jestem w stanie powtórzyć, a był albo z płyty AJA RL, był albo wtedy napisany, albo był napisany na podstawie jednego z tych wcześniej napisanych. Nie zostawię, to było tak chyba: gdy oddasz mi swe nadzieje i sny, powiem ci, bądź chłodem nad wodą w każdy duszny dzień i bądź szczelną zasłoną, ochroń dom przed złem. Ja dam ci ogień, dam ci żar. Jeśli zechcesz, zamienię się w wiatr i uniosę nad strach. Ty nie bój się burz, strasznych snów, jestem tu. Swoją głowę wtul pod mój płaszcz, on da ci noc, ciepły schron w każdy czas. Ja nie wypuszczę twych rąk, nie zostawię, przeniosę przez smutek, nad śmiercią zbuduję ci most.
Pięknie.
Piękne. No a teraz, panie marszałku, <laughs> Wysoka Izbo.
Co zrobił?